Dzień dobry wszystkim, cześć wam, hejka, hej, minęła godzina dziewiętnasta. To znaczy, że jak zawsze się spo... A coś cicho jest mikrofon mój. To znaczy, że jak zawsze spotykamy się... Naprawdę cicho coś jest. Ale mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Cześć wam. E, jest dzisiaj... Co jest dzisiaj? Czwartek? Czwartek jest dzisiaj. Nie wiem, co u was, słuchajcie, pokażcie, napiszcie oczywiście, co u was się dzieje. Bardzo chcę wiedzieć, co się u was dzieje. U mnie oczywiście same nowości, wiadomo. Po pierwsze, a witajcie, tam się po kolei witacie. E, czy ślepa? Nie, ja nie jestem ślepa, ale prawie. E, ale witam was serdecznie, tam widzę, że piszecie, że się witacie. Nie słychać mnie, mówi Charlotte. Charlotte, zrób głośniej może. Nie wiem, czemu mnie nie słychać. Słychać mnie, czy nie? Napiszcie, czy nie słychać mnie. Jakie masz ciśnienie? Będzie mierzenie ciśnienia zaraz. Nie, chyba mnie słychać. Ja nie wiem, mogę włączyć drugą, ten drugi mikrofon. Słuchajcie, bo ponoć mnie nie słychać, ja nie wiem, czy to prawda, czy nieprawda, bo dajcie znać, co się dzieje. Czy jest sytuacja... O, w Londynie pada deszcz. Zazdroszczę wam, bo u nas jest kurwa gorąco, a ja nienawidzę. Ja w ogóle teraz tego nie widać, bo jestem pomalowana, ale mi się wydaje, że się paliłam na twarzy dzisiaj. Bo ja dzisiaj byłam bardzo dużo na terenie zielonym. Bardzo mi to niepokoi, że byłam tak długo. Zbierałam, słuchajcie, kwiaty. Po co zbierałam kwiaty? Ano, moi drodzy, po to, że właśnie dzisiaj wymyśliliśmy, znaczy no nie wymyśliliśmy to wcześniej, właściwie to nie, no, nie wymyśliliśmy, tylko wymyślił mój e, przyjaciel Marcin, że będziemy robić, słuchajcie, wino z kwiatów. Nie wiem, kurwa, jak to wyjdzie. O, nie wiem, czy słychać teraz, o, słychać. Nie wiem, jak to, słuchajcie, wyjdzie, ale no, robimy wino z kwiatów, a dokładnie z mniszka lekarskiego. Słuchajcie, nazbieraliśmy dzisiaj tego mniszka lekarskiego jak pojebani. Zobaczcie, kurwa, ile tego mamy. W chuj, kurwa, kwiatów. To się bardzo, bardzo długo zbiera. Bardzo nielegalnie się też to zbiera. I to wszystko, słuchajcie, nam się udało dzisiaj... O, w Stargardzie słychać. I to wszystko udało się nam dzisiaj, słuchajcie, zebrać w ciągu godzin, nie wiem, kurwa, trzech może, więcej, czterech, nie wiem, ile tam godzin spędziliśmy. No ale to była tragedia. Oczywiście robiliśmy to w parku, tam gdzie nie wolno, czyli w Łazienkach Królewskich. I dzięki temu łamaliśmy prawo. Ale byłam też dzisiaj, słuchajcie, świadkiem zajebistego wydarzenia, bo ja nie wiem, czy wiecie, że w parku Ujazd- Ujazdowskim też, ale <laughs> mówię teraz o Łazienkach Królewskich, nie wolno jeździć na rowerze. Wielu rzeczy tam nie wolno robić, ale też je- nie jeździć na rowerze nie wolno. Ja dzisiaj byłam świadkiem, słuchajcie, jak pan taki był z Nordic Walkingiem, wiecie, takimi kijkami, szedł, słuchajcie sobie, i zobaczył rowerzystę i zaczął go atakować. Zarzucił się na niego z tymi kijkami, zaczął go poganiać. Ja my byliśmy dosyć daleko, słuchajcie, słyszeliśmy tylko taką akcję, że on tam do niego krzyczy: nie wolno jeździć! Tu się nie jeździ! Coś tam pierdolił, jakieś takie głupoty. Ten drugi, ten rowerzysta patrzył na niego jak na wariata, no bo to się rzucił na niego z kijkami, więc kurwa oczywiste. I zaczął, jakaś tam się wiązała krótka awantura, coś tam się takiego wydarzyło, po czym ten zaczął spierdalać na tym rowerze, ale jednak przecież jechał na rowerze, więc ten z tym Nordic Walkingiem, kurwa, stary dziad, zaczął go gonić i machać tymi kijami za nim. Wspaniała próba obywatelskiego zatrzymania, ale niestety nie udało się to ujęcie, więc, e, moi drodzy, no trudno.
E, druga sprawa, słuchajcie, jeżeli chodzi o ważne rzeczy, dzisiaj zrobiłam ciasto. Dlaczego to jest ważne? Bo jest dobre. E, ciasto oczywiście zamówił mój współlokator, który właśnie wrócił wczoraj do, do Meliny. Mówi, prosił mnie bardzo, żebym zrobiła znowu dla niego tym razem sernik gotowany, więc zrobiłam oczywiście wczoraj po nocy najebana, ale dama, zrobiłam, słuchajcie, pyszny, wspaniały sernik. E, jeżeli ktoś by chciał taki sernik, to można go u mnie zamówić. Nie wiem, jak go dostarczę, ale na terenie Warszawy dostarczamy. Dostarczamy, słuchajcie, na terenie Warszawy. Koszt dostawy to jest koszt Ubera, żeby podjechał do Was ode mnie. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę bardzo, na, pri, na priv. A ile, ile takie ciasto mogłoby kosztować? Nawet nie wiem, ile mogłoby kosztować.
sto złotych, pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, cała blacha sernika gotowanego. Także ja polecam z orzeszkami, nie, orzechów już nie mam, z płatkami migdałowymi, z polewą czekoladową. Jeżeli ktoś zainteresowany, zapraszam serdecznie. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa, jaką miałem powiedzieć, a, bo słuchajcie, bo oczywiście nie napiliśmy się dzisiaj na początku, to wynika z tego, że ja już piję od kilku godzin. <laughs> I to jest taki drineczek pyszny. Wiem, że jest bezbarwny wyjątkowo, ale to dlatego, że już nie mogę pić coli zero. Dlatego piję teraz wódę już z Sprite'em. Na zdrowie. Plus, słuchajcie, dzisiaj będziemy mierzyć sobie ciśnienie. Ja chciałem powiedzieć, że dzisiaj rano moje ciśnienie było bardzo, bardzo wysokie. sto sześćdziesiąt pięć na ileś tam. Więc ja pomyślałem sobie teraz, że zobaczymy, jak wieczorem moje ciśnienie wygląda. Po całym dniu, jak człowiek już powinien być zmęczony i ciśnienie powinno spadać. O, wyciągam, słuchajcie, tutaj urządzenie jest takie bardzo profesjonalne, automatyczne. Proszę, pokazuję teraz. Czekajcie, muszę wyjąć, kurwa. To nie jest takie łatwe. No. Słuchajcie, tak wygląda mój ciśnieniomierz nowy, proszę, chwalę się. Amazing, beautiful, piękny. I teraz będę mierzyć ciśnienie na waszych oczach. Dlaczego? Bo mogę. Dlaczego jeszcze? Bo nie mam o czym innym z wami gadać. A poza tym uważam, że to będzie bardzo śmieszne. Słuchajcie, podłączam tutaj ciśnieniomierz do tego. Ojejku, czekajcie. Tu mam taki rękaw, słuchajcie, kupiłam rękaw dla osób otyłych. Także mam nadzieję, że się zmieści na moją rękę. Czekajcie, muszę tu... O kurwa. Uwaga. Będę teraz mierzyć ciśnienie sobie tutaj. Tego chyba jeszcze nie było w żadnym streamie, moim zdaniem. To jest jakieś, łamiemy nowe, słuchajcie, yy, nowe standardy wyznaczamy. Uwaga, teraz będzie chwila ciszy, ponieważ będę mierzyć sobie ciśnienie, chcę do was gadać wtedy. Hipertensjolożka. No jestem. Pełne skupienie. Bardzo długo to trwa, ponieważ mam bardzo wysokie ciśnienie.
Mogłem zrobić taki napis, trwa pomiar ciśnienia. Jak ktoś wejdzie teraz na live'a, to żeby widział, o co chodzi. Że siedzę jak debilka i nic nie mówię. Bardzo już mi boli ręka. Bardzo. O, o kurwa. No dobrze, moi drodzy, udało mi się dokonać pomiaru ciśnienia. Moje ciśnienie wynosi sto sześćdziesiąt siedem na osiemdziesiąt osiem. Osoby, które się znają na ciśnienie, wiedzą, że to jest bardzo dużo. Ale i tak mi trochę spadło to rozkurczowe, więc jestem zadowolona z tego faktu. No ale generalnie jest bardzo źle. Wasze pytanie to brzmiało, czy przekładam baterię z, yy, z wibratora do ciśnieniometru. Nie, ponieważ tutaj są cienkie paluszki, a w moim wibratorze są normalne paluszki. Także niestety nie ma tutaj interwymienialności jakiejś takiej. To inna firma też robiła, także wiecie. sto sześćdziesiąt siedem na osiemdziesiąt osiem. Matka mnie zabije, jak się dowie. Dobrze, ja odkładam, słuchajcie, ciśnieniomierz. Będę sobie jutro też mierzyć, ale już tak, żebyście wy nie widzieli tego. E, dobrze, słuchajcie, coś miałem powiedzieć z rzeczy ważnych, jeszcze zapomniałem co. Nie pamiętam, co miałem powiedzieć. Dobrze, no nic nie będę mówić, tutaj zobaczę, co wy tam piszecie, bo ja nie wiem, co u was słychać. Widzę, że ktoś tutaj pije i się nastukał, Bart sześćset dwadzieścia sześć, żebym zakwasów nie miała. Nie, zakwasów nie będę mieć. Ja dzisiaj mogę mieć co najwyżej po tym, co robiłam, zbierając dzisiaj te pierdolone kwiaty. Eee, coś tam do Charlotte ktoś przerywa. Sama Charlotte przerywasz, kurwa, masz słaby internet. Eee, sto sześćdziesiąt pięć, o, ktoś strzelił, prawie dobrze, dobrze. Tak, to jest diadem, nie korona, jeżeli już to co ja noszę zazwyczaj. Ale dzisiaj nie, dzisiaj mam, słuchajcie, jak zwykle moje ulubione liście laurowe w kolorze złotym. Mój ulubiony kolor oczywiście. Kiedy kończy się... Aha, to już dobrze było. Pij, a nie się stukasz. Właśnie muszę się napić. Wy też się napijcie. A, i dzisiaj jeszcze była jedna rzecz. Słuchajcie, muszę się przyznać, dzisiaj był mój cheat day. Czyli po polsku dzień jak co dzień. Dlaczego, słuchajcie? Ja wam powiem tylko tyle. Nie będę wam zdradzać jakby szczegółów tego, co się wydarzyło, ale pokażę tylko dowody zbrodni. Także możecie się domyślić, co się dzisiaj działo, jak była grana sytuacja i dlaczego wyszło tak, a nie inaczej. Dlaczego pomogłam i chciałam i chuj. Dobrze, pamiętajcie o tym, że oczywiście widzimy się w sobotę w kolejnym wirusowym YouTube Live. Na ostatnim, jak ktoś był w środę, to widział i słyszał naszą rozmowę z Papiną McQueen, drag queenką, która twierdzi, że jest stand-uperką. A, nie będziemy się kłócić o to. Ja uważam, że jednak ja jestem bardziej niż ona, prawda? Pamiętajcie też o tym, że nadal możecie mnie wspierać na Patronite oczywiście. Od dyszki do stówki są stawki. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, zajrzyjcie koniecznie na patronite kropka pl slash jej perfekcyjność. Tam wszystko, wszystko jest napisane i za każdą z tych kwot coś ode mnie dostajecie. To nie jest tak, że ja, słuchajcie, chcę od was coś za darmo. Nie, nie. Ja chcę wam dać coś też od siebie. Swoje serce. Swoje serce przede wszystkim. Słuchajcie, i wiedzą o tym już osoby, które korzystają z tej możliwości i na Patronite są obecne ze mną. I to jest właśnie lista tych osób, które wspierają mnie każdego dnia. Znaczy wpłata jest raz w miesiącu, ale każdego dnia mnie wspierają tym, że są ze mną, tym, że chcą mnie wspierać i tym, że chcą być częścią tej całej popierdolonej zabawy, którą nazywamy życiem. Ehm, To, co jest ważne, słuchajcie, no i oczywiście chcę tylko przypomnieć o tym, bo już też mówiłam, ale mam nadzieję, że wiecie, pamiętacie, że nadal jeszcze można zgłaszać się na Queer Open Stage. Jeszcze zostały chyba ze dwa miejsca, jeżeli dobrze pamiętam, także zapraszam Was serdecznie, korzystajcie z tej możliwości, musicie być ze mną tego dnia. To jest, pamiętajcie, wspaniałe wydarzenie nie tylko dla osób, które zaczynają swoją karierę, że tak powiem, na, w sztuce queerowej, ale też takie, które już od jakiegoś czasu występują, ale chcą coś może zmienić, spróbować czegoś nowego, zacząć inaczej, albo pokazać się publiczności, która do tej pory ich nie znała. Do tej pory Queer Open Stage oczywiście robiliśmy, wiadomo, na żywo, normalnie, jak ludzie w lokalu, który nazywa się Loko, ale od jakiegoś czasu teraz trzeba wszystko robić online, więc wiecie, no ja też będę robić online oczywiście, bo nie jestem gorsza od pozostałych osób. Więc zapraszam Was serdecznie do zgłaszania się. Może to, znajdźcie sobie wydarzenie na Facebooku, tam wszystko jest napisane, więc zapraszam serdecznie. A tu widzicie piękne zdjęcia z poprzednich edycji, które robiła nam Non Ecrire. Wspaniałe, piękne zdjęcia dokumentujące poprzednie edycje Queer Open Stage. Jeszcze jedno chyba chcę zobaczyć. O, to jest akurat taki pan śpiewał też taki, no nie najmłodszy, jak widać na zdjęciu, prawda? Jest nie najmłodszy. Moi drodzy, dobrze. Dzisiaj będzie krótkie spotkanie, ponieważ ja muszę wrócić do roboty, bo my robimy dzisiaj, słuchajcie, tyle rzeczy naraz. Robimy wszystkim to jebane wino. Wy tego nie widzicie, a tutaj obok mnie trwa produkcja w postaci ucinania. Ja może dajcie jeden kwiatek taki jakiś. Słuchajcie, jak macie taki mniszek lekarski, taki kwiat mniszka lekarskiego, to my musimy teraz te płatki wszystkie urywać i to zielone odrywać. I tylko płatki zbieramy, a zielone wyrzucamy. Powtarzam, płatki zbieramy, to wyrzucamy. I co z tego później będzie? Wino. Będzie wino. Za ile to będzie? Za miesiąc pewno, nie? E, za jakiś miesiąc, słuchajcie, będzie winko. Jakie będzie? Na pewno pyszne, podzielę się z wami tą informacją. Będzie można wygrać to wino. Żartowałam, nie ma takiej opcji. To jest tylko i wyłącznie dla mnie i dla Marcina. E, no i na sam koniec, słuchajcie, co jeszcze muszę przekazać, to oczywiście, żebyście subskrybowali mnie koniecznie na YouTube, na YouTube, żebyście tam ze mną byli. Pamiętajcie, że to jest po to, żeby, żebyście wiedzieli i na bieżąco byli ze wszystkimi informacjami, co się u mnie dzieje. Patrzę, tu jeszcze piszecie do mnie jakieś rzeczy. Aha, pytanie tradycyjne oczywiście jest takie, czy... O, ja chcę stand-up, przegapiłem. Nie wolno, trzeba było nie przegapiać, słuchajcie. Czy będzie stand-up kolejny? Nie wiadomo, może będzie. Pytaliście też oczywiście tradycyjnie, czy się myłam. Dzisiaj otóż... Myłam się dzisiaj?
Tak.
Tak, myłam się dzisiaj, słuchajcie. Także myłam się dzisiaj cała od stóp do głów. Jestem czysta i pachnąca. No już może mniej teraz, bo już byłam kilka godzin na słońcu. Moi drodzy, na koniec oczywiście książka. Książka, którą chcę wam polecić. Dzisiaj to jest książka wydawnictwa W A B Nathaniela Richa pod tytułem Ziemia, jak doprowadziliśmy do katastrofy. Wspaniała, wspaniała książka, z której dowiecie się, jak to tak naprawdę się stało, że teraz my wszyscy tutaj cierpimy, słuchajcie. Jak to się stało, że teraz jest tak gorąco, kurwa, i ja muszę się pocić. I jak to się stało, że moje ciśnienie jest takie wysokie. Bo też to ma znaczenie, moim zdaniem, temperatura. Ehm, także zajrzyjcie koniecznie. Ziemia, jak doprowadziliśmy do katastrofy, Nathaniel Rich. Polecam wam serdecznie, to jest książka, która ukazała się chyba w tym roku, więc łatwo ją znaleźć. Wydawnictwo W A B, czyli tam grupa wydawnicza Fox, ale jak sobie chcecie, tak sobie znajdziecie. Dobrze, słuchajcie, na tyle to już będzie na dzisiaj. Jutro pamiętajcie, że widzimy się oczywiście o godzinie dziewiętnastej. W sobotę na wirusowym YouTube Live widzimy się o dwudziestej. E, No to tyle właściwie się będziemy widzieć. Co będę wam jeszcze mówić więcej? Nie będziemy już więcej widzieć. Na koniec, słuchajcie, nie pozostało nic innego, jak tylko napić się czegoś dobrego. Ja was zapraszam do tego, żebyście napili się ze mną. Mam nadzieję, że coś tam pijecie. A jeżeli nie, to, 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 to może czas nadrobić, prawda? Tu mi słońce tak mi pada na mnie. Źle zasłoniłam, tu widać, mam takie słońce. Nie, niedobrze to wygląda. Także słuchajcie, wasze zdrowie, czuję tę czystość. O, dziękuję, że ktoś czuje tą czystość. Wasze zdrowie, trzymajcie się. Ja wracam do, pić, do pracy, bo czas nadszedł na to, żeby skończyć tę zabawę. Całuję was w samo serce oczywiście.